Cześć, witajcie. Ja jestem teraz na farmie u koleżanki. Zaraz nagram wam, jak wygląda kuchnia, chata i tak dalej. Farma jest warta 3 miliony funtów. Także nagram wam, jak to wygląda. No i może za chwilę zobaczycie, jak mieszka moja koleżanka. Także nagrywam. Słuchajcie, to jest farma. Tak to wygląda. Tutaj możemy sobie usiąść, zapalić papierosa, wypić kawkę. No i wchodzę do środka, do domu. I tu jest tak zwany pokój, słuchajcie, gościnny. Duża sofa, telewizor do oglądania filmów, meczy i tak dalej, przy piwku. Tutaj, słuchajcie, łazienka, pralnia, ładna sofa stara w stylu angielskim. No idę do kuchni. I tutaj, słuchajcie, tak wygląda kuchnia. To jest królestwo mojej koleżanki. A tutaj w kuchni moja koleżanka. Przywitaj się, Marzenia.
Cześć! Hello! Jak się macie?
No, tu jest moje śniadanie. Koleżanka zrobiła.
Taki lunch już.
Takie późne śniadanie, taki lunch, nie? O, nagrywam, bardzo ładnie wygląda.
Nagrywasz? Ale kto, ja czy dom?
Ty bardzo ładnie wyglądasz, dom też bardzo ładnie wygląda.
<laughs> Myślałam, że dom. Ja to wiesz, jak domowo. Obiadzik robię, kurczaczka będziemy jeść, Wojtuś. Obiadzik zrobię.
Zobaczcie, piekarniki, 3 pączusie.
Zrobię jeszcze pączusie. Zrobię, tak, pączusie, bo
Pokażę wam ciekawostkę, śmietnik, jaki ma koleżanka. Zobaczcie, to jest śmietnik. Tutaj naciskam, śmietnik się otwiera. Tutaj naciskam, śmietnik się zamyka.
tylko na resztki jedzenia.
Tylko na resztki jedzenia, bo tutaj jest w innym miejscu też na inne rzeczy.
O.
Teraz wam pokażę dalej.
Pokaż mój zegarek Rolexa na ścianie.
O, słuchajcie, no,
Tylko godzina muszę ustawić, bo baterię wsadzałam nową.
godzina nie jest ustawiona.
Nie jest ustawiona.
Zegarek Rolexa na ścianie. Także widzicie, Rolex na ścianie. Kuchnia bardzo obszerna i bardzo duża. Teraz przejdziemy dalej.
I zobaczcie, tutaj taki salon. Drugi salon, jak koleżanka mówi. Tak nagrywam siebie. Bardzo ładny. Z dużym na ścianie telewizorem. Bardzo ładny salon. No tak właściwie mieszkają Anglicy. Tam Anglicy mieszkają, bo koleżanka ma chłopaka Anglika.
Narzeczonego.
Narzeczonego. Narzeczonego już, bo jest narzeczonym, bo słuchajcie, ma pierścionek zaręczynowy. Także gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. W końcu się doczekałam, ile to można było czekać.
Dobrze, przejdę się. W końcu się doczekała, tak. Idę na górę, troszeczkę nagram. Sypialnię. Zobaczcie takie schody. Idziemy do góry. W tym domu, słuchajcie, są trzy łazienki, także to jest, słuchajcie, garderoba. To jest garderoba. Tak wygląda. Tutaj łazienka. Zobaczcie, jacuzzi. Duża wanna z jacuzzi. Kibelek, wszystko, prysznic. Bardzo ładnie. I tutaj, słuchajcie, sypialnia tak wygląda. No tak mieszkają Anglicy. Tak to wygląda. A tutaj jeszcze jest jedna łazienka. Taka z prysznicem, stole, to jest ze wszystkim. Tak to wygląda mieszkanie. To właściwie jest willa, słuchajcie. Bo jest jeszcze druga część, ale tam nie będę wchodził, bo tam mieszkają rodzice Bena. Także tam nie będę filmował. I bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Powiedz,
A koniki pokazałeś?
koników nie pokazywałem, bo tam nigdzie nie chodziłem.
Czemu? Piękne koniki mamy też.
No.
Piękne mamy koniki, mamy swoje pole.
Powiedz Marzena, co gotujesz?
Gotuję nasz polski obiadek, rosół z kurczaczkiem, z ziemniaczkami, z surówką, z kapustki kiszonej, z cebulką, z olejem. Zrobię, bo ja tylko to, ja uwielbiam nasze jedzonko. Pomimo, że Ben jest Anglik, ale on je nasze, nie ma wyboru. Jak chce jeść, to musi jeść nasze.
Tak, Marzena gotuje, tak.
Tak, mamy obok pole golfowe. Przychodzą do nas, grają ludzie na pole golfowe, przyjeżdżają koniki nasze, Patrzą, oglądają, bo pięknych koników mamy sporo. Także no tak jakoś no, żyjemy sobie tutaj, w tej Anglii. Nie mam zamiaru wracać do Polski, przynajmniej nie w jakiejś przyszłości, może na starość, pomyślę. Ale na pewno nie teraz. Na pewno nie wcześniej niż kilka dobrych lat.
No tak.
Tak, także no cóż, no tak mieszkam, tak mieszkamy. Mój przyjaciel mnie odwiedza, przyjeżdża.
No i dobrze. No i dobrze, Marzenko, to będziemy pomału kończyć. Ja jeszcze nagram swój koniec.
Dobrze, okej.
I będzie pomacha.
Pa!
Papa.
Pozdrawiam z Anglii.
Jeszcze coś muszę wam pokazać. Auto
Moje.
mojej koleżanki.
Ten pojechał do pracy drugim.
Jej narzeczonego. O, zobaczcie, to stoi auto. Range Rover. Tak wygląda. Range Roverem koleżanka się wozi z narzeczonym. O, tak to bardzo ładnie wygląda, słuchajcie. Elegancko. Jak widzicie. No tylko tyle wam chciałem pokazać i dołączę to do filmu. I tak, słuchajcie, wygląda mieszkanie koleżanki. Tak mieszkają Anglicy.
Hiya, baby.
No właśnie dzwoni chłop, narzeczony do koleżanki.
Yes, I'm good, you?
Koleżanka teraz rozmawia.
All right, okay.
Rozmawia po angielsku.
I'm just cooking dinner and the boy is coming to us.
Także no tyle wam nagrałem. Tak to wygląda.
Yes.
A ja po prostu zajmę się teraz śniadaniem i będę musiał coś zjeść, bo jestem głodny. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć.